Napisałam jednemu znajomemu, że mam problem z dzieciakami, to napisał mi: daj je do Stew. Dlaczego podrywasz porucznika Thomasa Shelby'ego?
A co zrobić, żebyś oficerem drugiego stopnia, żeby mieć V S R?
Zdegradować się z zastępcy szefa. Wow! Ale pokczam!
Cześć, jestem Florian. Rucham ci córkę.
Witam, super panie wyglądacie dzisiaj, bo tutaj niezłe dwie rakiety na tym szpitalu stoją.
Dobra, lecę do was. No i teraz, patrz teraz. Wchodzę tam.
Dobra.
Nie! O nie, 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 nie. Partnerem dzisiejszego odcinka jest SKINCANTOR, czyli strona, na której możecie sprzedawać swoje skiny. Sprzedaż jest natychmiastowa i nie musicie czekać, aż ktoś kupi waszego skina. Wpisując kod RudaNinja lub klikając link w opisie, dostaniecie pięć procent więcej przy sprzedaży. To proste. Sprzedajecie skina za sto złotych, dostajecie za niego sto pięć złotych. Strona jest banalnie prosta w obsłudze. Logujecie się przez Steama, klikacie, jaki skin chcecie sprzedać, wybieracie formę płatności, akceptujecie ofertę wymiany na Steamie i po chwili pieniądze są na waszym koncie. Sama korzystam z tej strony i serdecznie wam ją polecam. Ej, daj lajka, nie bądź fajka.
Powiadał.
Ej, Mam pytanie, bo ja chyba nie wiem, co to znaczy.
Przepraszam bardzo.
Napisałam jednemu znajomemu, że mam problem z dzieciakami, to napisał mi: daj je do Stew.
O nie.
Co?
O nie, o nie, o nie.
Hmm. Co? Chyba przesadził delikatnie.
Ja pierdolę,
Trochę przesada, trochę przesada.
No to ja bym przeprowadził przez granicę Meksyku co najwyżej.
Short może przy...
Ty znowu się wyjebałaś?
Czy wy to widzieliście?
Dzięki za info.
Nie, bo gdybyś zobaczył, co ja dostałam, to byś się zesrał, a nie odpowiedział.
Dobrze.
O, szkolenie, szkolenie terenowe, tak.
O kurwa. Królik. Jeden też był, ale królik.
A mam gotowe. O kurwa. O, może pan mnie nauczy tak szybko wstawać z kolan? Obywatelu?
Trzy chwilowe drogi, lecę siknąć.
Chmielarz! Chmielarz, słuchaj. A, jeszcze jedno mam pytanie. Ale to takie, wiesz, marginesem. Dlaczego podrywasz porucznika Thomasa Shelby'ego?
Go podrywam?
No, dostałam takiej informacji.
Eee, nie, to skarga, to skarga, on mnie podrywał, powiedział, że potrzebuje jakiegoś super mężczyznę, ja powiedziałam ok. Nie, jaki farmazon, dobra, niech się pierdzieli. Ej, a mam pytanie, kiedy będę mogła mieć V S R-a? Jak będę... Mam...
Od oficera drugiego stopnia jest V S R.
Dobra, a co zrobić, żebyś oficerem drugiego stopnia, żeby mieć V S R?
Zdegradować się z zastępcy szefa.
A to taki pussy ruch trochę, więc nie.
To jest, to jest krótsza droga.
To jest krótka droga.
Ona jest łatwiejsza.
Nie no, pozdaję sobie egzaminy ogólnie, pozdawaj sobie.
Zależy.
A, no dobra.
Pozdawać egzaminy, pokazywać się i tyle.
Tak, tak.
No i drugi awans. Jaka córka, taka matka, można by powiedzieć. Troszeczkę na przekór dniu dzisiejszym Lucy-san. Zapraszam.
Wow! Ale PogChamp!
No way!
Nie!
Tak, gratuluję oficerze, gratuluję.
Nie.
Oficer trzeciego stopnia.
Jezu. Dziękuję.
Gratulacje, widzimy
Nie, nie ma za co, ale żeby ci nie odwaliło.
Dziękuję bardzo.
Ja wiem, że to jest dużo, wiem, że to jest stopień wysoki, ale naprawdę spokojnie, tak, spokojnie z tym.
Tak, tak. Za wysoki chyba na moje progi. Dziękuję.
Max Sierżant, pamiętam.
Piona.
Oh yeah, piona.
Gratulacje, Tyson, aby tak dalej.
Wyrzucił
Obywatel zjedzie na pobocze. Jest w ogóle pobocza? No tak no właśnie.
To jest kant drogi.
Wszystko jest.
Tyle.
Obywatelu, porozmawiajmy kulturalnie.
Nieruchoma.
Dobra, dobra.
Dobra, dobra, dobra.
To już nikogo kurwa na dole nagle nie ma?
No była dwójka, no jak? Przecież nie zejdą normalnie win... Co tu się...
No jeden jest na
A, okej. On będzie go podbierał do tego. To jest ten, co ci zdymił. Okej, dobra.
Nie, nie przywitałem się z tobą, przepraszam. Cześć. Jestem Florian. Rucham ci córkę.
Nie! Stój! Zatrzy nie! Zatrzymaj się! Kurwa, Florek! Zatrzymaj się!
O.
Florek! Nie! Nie robisz tego! Dobra, ja cię... Z... Ja, da, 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 czekaj, mam tu sprawy, kurwa, skomplikowane. A ty mnie tutaj zujesz.
Co się stało?
A nie.
Barykada.
Nic, nic.
Ej,
Florek, dopadnę cię!
Witam, super panie wyglądacie dzisiaj.
Cześć.
Cześć.
Yy, dostało może panie ostrzeżenie o, at- yy, o zagrożeniu terrorystycznym?
Nie, nie, nic nie wiadomo na ten temat.
Bo tutaj niezłe dwie rakiety na tym szpitalu stoją. Siemano.
Dobre!
Ej, co jak co, ale to było naprawdę zajebiste.
To było mega dobre. Pierwszy raz coś takiego słyszałam, tak szczerze.
Gość, co się przygotował, ty. Dobra, lecę do was. Spokojnie, wszystko pod kontrolą, lecę. No, i teraz, patrz teraz. Wchodzę tam.
No, weszą, kurwa. <laughs> Ale To było akurat zajebiste.
Ała, no.
<laughs> I z powrotem do szpitala Davis, mocna, mocny poślizg, U-turn szybki i do starego odholownika lecimy do wschodu. Gabi! Nie krzycz, kurwa, tak! Dresz pizdę! Przecież tak drę pizdę, że już nie mogę.
Zostawcie mnie, proszę, ja nic nie
Zatrzymaj się, wyjdzie ci to na dobre.
Nie!
Ała.
Nie nadaje się do chodzenia po dźwigach.
Chyba kręgosłup złamałam.
Ja chyba też boli.
Szukam cię, szukam cię.
Na dole jestem, boli.
Cześć!
Chyba coś sobie złamałam.
Masz supermoce!
Ała, fatalnie chodzi mi, idzie mi wchodzenie po takich rzeczach.
A tylko Iwonka ma klucze.
Ja mam swoją furę.
A, dobra.
Nie dostaję pan wylewu za...
Co? Co ty mówisz?
Wszystko git?
Czemu nie?
O kurwa! O nic, nie, nie chcesz wiedzieć.
Stało.
Nic, nic, wszystko git. Dobra, e, będę rzucać jednego.
Trzymały się. Jeden.
Będę rzucać jednego.
Low power pojechali.
Aha.
O kurwa.
Boku. Spokojnie. Wy nie ten.
Poczekajmy chwilę, bo ja słyszę, że oni zaraz sami wybiorą nas.
A jest to low power, jeden na fura.
No nie wierzę, że one tak latają, ty.
Lanowe, lanowe.
Masz jeszcze jednego, czy nie?
Tak, tak, tylko teraz widzisz go, jak on teraz pikuje? Jak one latają, ty.
Dobra, ja w razie co stoję, to i będę patrzył plecy, no.
Dobra, teraz, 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 teraz.
Słuchajcie, ja zostaję z Denisem, patrzymy plecy.
No to tak, tutaj ona się kręci cały czas przy...
Suspect down.
Plecy, plecy.
Ła. Co? Aha, jeszcze jeden tu jest.
Jeszcze jeden.
Jeszcze na nas może jeszcze na Dwójka może na nas jeszcze wyjść tutaj od low power.
Miałam trzy-
No dobra, wy się skupcie na tamtych dwóch.
Tu jest ten!
To zajmiemy resztę.
Poddaję się, ty ku... No i kurwa, masz pozew.
Low power na razie.
O nie, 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 nie.
Zostawiamy ją. Jedziemy.
Nie, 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 nie.
Za Bambi. Ja pierdzielę.
Fatalnie.
Rozumiesz to? Ona się wywróciła o własne nogi.